Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maro, a to jest drugi sezon z gry Subnautica na moim kanale. Poprzedni save się jakby zgubił, zepsuł, nie wiem jak to powiedzieć. Więc po prostu zaczniemy nową, bo nie da się kontynuować tej wcześniejszej. Więc możemy teraz przetrwanie. I po prostu zaczniemy tak normalnie, typowo. Jeżeli chcecie od więcej odcinków z tej serii, to po prostu stawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, albo cokolwiek, dajcie znać, że wam się spodoba. I tutaj robimy cięcie, bo to będzie się trochę długo ładowało, więc cięcie. Dobra, witam już po cięciu. Tutaj możemy, musimy dać ten przycisk. Spraw... Tylko coś szybko sprawdzę. Dobra.
Launch in three, two, one.
Okej. O kurde. Ale bania. Okej, pali się. Musimy to ugasić. Bierz. Dobra. Gaś, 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 gaś. Wiemy co i jak już tak z poprzedniego sezonu. Dobra, więc... Mhm, fajna muzyczka.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This P D A has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice.
Mhm.
Good luck.
Dobra, rozumiem. Mm, najpierw musimy... A dobra, wchodzimy sobie.
The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected.
Mhm. Czyli to mówi, że nikt nie przeżył. Okej. Miło. Mm, musimy... Co my na początek musimy zrobić? Musimy znaleźć miedź i stworzyć... Dobra, wiem już co stworzyć. Tylko gdzie to są? O, jest, dobra, jeden. O nie.
Of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely or plausible.
Mhm. Okej. Strasznie słabo z tlenem. Ale to się ogarnie. Najpierw zbierzmy podstawowe itemy. Mm.
Detecting sulfur deposits in the local cave systems.
Okej, biorę to i uciekam, bo za chwilę umrę.
Sulfur is an essential component of the repair tool. Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
Ja powinniśmy przeżyć. Dobra. Ile mam metrów? dziewięćdziesiąt. Musimy... Hmm. Co my teraz musimy zrobić? To jest dobre pytanie. Dobra, ja bym na razie wrócił do bazy, zobaczyć, zobaczył, co potrzebujemy i co możemy zrobić. Dobra. Mm. Skaner możemy zrobić.
Oxygen.
Tak, tak, już, już. No to mamy mieć, to potrzebujemy jeszcze dwóch grzybów kwasowych. Okej. Dobra. Tytan. Musimy też ogarnąć baterię i jedzenie. Najbardziej jedzenie i picie.
New creature discovered.
Mm.
Alien life forms may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Dobra. Tak, rozumiem. Zrobimy na początek wodę,
New blueprint acquired.
żeby zobaczyć. Dobra. To teraz jedzenie. Jedzenie. Dobra, zjemy. Dobra, może... Czyli tak, musimy znaleźć... Hmm. Dobra.
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
Dobra. Jakoś zaczynamy.
New blueprint acquired.
Jeden cholercia. Dobra, nóż muszę ogarnąć. Ja to za chwilę. Dobra, Seaglide ogarniemy może w następnym odcinku.
New blueprint acquired.
Teraz skupmy się nad... Pułapka grawitacyjna, okej. A już weźmy chociaż zeskanujmy. Gdzie tu jest? Bo tam jest, dobra. Okej. Mieć. Seaglide. Dobra, jeden mamy, jeszcze jeden. Nam został. I tytan, no właśnie. Tu mamy kolejny tytan. Hmm, gdzie my tu musimy... Kwarc by się przydało zebrać.
Oxygen.
Tak nawet bardzo by się przydało go zebrać, ponieważ żeby zrobić tą większą butelkę. Hmm, ciekawe dźwięki wydają. Tu są jajka. Dobra, jest kwarc. Jest kwarc, mamy już, dobra. Ale przyda się jeszcze siarka.
Be advised, a common complication for cave divers is loss of orientation, followed by eventual asphyxiation.
Wiem, mordo, wiem, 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 wiem.
New creature discovered.
Dobra, do jedzenia. Ale tak potrzebujemy dużo jakby. Teraz mam taki problem, że nie wiem za cholerę, gdzie jest... Gdzie jest... Yy, żeby yy, siarkę wziąć. O, dobra. Znaczy wiem, skąd się to bierze, ale nie wiem, gdzie jest to gówno małe. A żeby nóż wziąć, to potrzebujemy...
New blueprint acquired. Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended.
Mhm, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Tylko gdzie jest to gówno?
Co tak hałasuje? Szczerze to nic tu prawie nie widać. Dobra, ale mamy to, co szukaliśmy. Mamy to, po co przyszliśmy tutaj. Więc jest dobrze. Ołów. Mm. Okej. No właśnie, tu jeszcze było. Aha, nie mamy kwip. No właśnie. Złoto. O. Dobra, tego nigdy nie wezmę.
New blueprint acquired.
To. A, dziabnął mnie, okej. Teraz lecimy do domu. Ile? sto metrów, sto pięćdziesiąt metrów, dobra. Przenoszę tak, właśnie, dobra. To się przyda bardzo, więc weźmiemy już teraz. Dobra, teraz musimy wziąć, wrócić do bazy i... Trochę mniej zrobiliśmy niż y, w pierwszym odcinku chyba od pierwszego sezonu. A się śmieje jak clown jakiś. Ale zobaczymy. Musimy tylko wziąć... Wziąć. No ale tu jest ten wrak, no to dobra. Weźmy. Dobra, najpierw robimy tak. Szkło zwykłe. Zęby stalkera odkładamy. Pierwsze co to chcę zrobić to. Kurde, dobra. Co potrzebujemy do tego noża? Guma silikonowa. Nie ważne, że gumy silikonowej do tego potrzeba. Nie.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
Dobra, mamy ten. Albo nie, zrobiliśmy nawet więcej chyba w tym odcinku, ale dobra.
The knife remains the only exception.
Nie no, jednego tytanu nam zabrakło, nie gadaj. Dobra. Dobra, mamy. Jeszcze będziemy musieli płetwy ogarnąć. Ale płetwy ogarniemy już w następnym odcinku, dlatego subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!